Okej, no i słuchajcie, jesteśmy dzisiaj już po ogłoszeniu wyników inflacji w Stanach Zjednoczonych CPI. W Stanach Zjednoczonych miesięczne 0,1%, 0,1%. Bitcoin w związku z tym natychmiast zareagował. Mieliśmy wzrost aż do 17 900, a nawet i 18 tysięcy dolarów. I w tym momencie Bitcoin kosztuje już 17 900 dolarów, czyli o dobre 5% więcej niż kosztował jeszcze dzisiaj rano. I były takie strategie na ten CPI dzisiaj, mianowicie 0,3 to były przewidywania rynkowe, czyli neutralne dla Bitcoina. 0,4 to niedźwiedzi dla Bitcoina, potencjalny scenariusz spadkowy i jutro w związku z tym wyższe stopy procentowe. Natomiast ten scenariusz, który został zrealizowany, 0,1 CPI, to jest scenariusz byczy dla Bitcoina, co może sugerować, że Fed będzie chciał spowolnić podnoszenie stóp procentowych, bo przypominam, że jutro będzie właśnie informacja o tym, o ile te stopy procentowe w Stanach Zjednoczonych zostaną podniesione, czy to będzie 0,5%. No jeżeli 0,5%, to to już gdzieś może być wliczone w kalkulację wśród inwestorów. Jeżeli natomiast więcej, czyli 0,75%, niewątpliwie scenariusz negatywny dla Bitcoina, natomiast pozytywny oczywiście dla dolara, natomiast mniejsze podnoszenie stóp procentowych, na przykład 0,25%, to wtedy bardzo duże wzrosty, nie tylko na Bitcoinie, ale i na SP500. Więc to są możliwe scenariusze, które jutro również będziemy analizować i w czasie rzeczywistym będziemy się do nich odnosić. Gdzie się będziemy do nich odnosić? I tutaj na narzędziach Max Data App i na Telegramie narzędzi Max Data App będą live streamy oraz będą właśnie alerty wysłane w czasie rzeczywistym. Bo te alerty, zwróćcie uwagę, my agregujemy w czasie rzeczywistym, taki jak ten na przykład alert bezpośrednio ze strony rządowej w USA. Ale to, na co również warto zwrócić jest uwagę, to to, że przed dzisiejszym wynikiem CPI w Stanach Zjednoczonych już rano o godzinie 6 rano, 10 rano również były wzrosty. Więc zwróćcie uwagę, te wzrosty pojawiły się już wcześniej, jeszcze przed wynikami. Ktoś już to rozegrał. I teraz warto jest zwrócić uwagę, jak je tutaj jest ryzyko w związku z tymi wzrostami. Bo jedno to mamy Bitcoina, który jest lokalnie wysoko. Warto zwrócić uwagę, co dzieje się zakulisowo. Ja teraz dodam rezerwę Bitcoina RBTC S na giełdach spot. I teraz zwróćcie uwagę, jak wyglądają wzrosty rezerwy Bitcoina dzisiaj od samego rana, właśnie od godziny 6 rano już się rozpoczęły wzrosty. Co to oznacza? To oznacza tyle, że bitcoiny zostały przelane na giełdy już dzisiaj od rana i te bitcoiny czekają na potencjalny Na potencjalną dobry moment do sprzedaży, na potencjalnie na to, żeby zostały sprzedane. Co się stanie, jak zostaną sprzedane? To jest 5,5 tysiąca bitcoinów, które w tym momencie czeka na ewentualną sprzedaż. 5700 bitcoinów. Sprawdźmy na Max Order Booku tutaj, jaki jest w tym momencie głęboki rynek. Wchodzę na Order Booka, który agreguje dane z 9 największych giełd kryptowalutowych w czasie rzeczywistym. Co 5 sekund te dane są agregowane i zwróćcie uwagę, głębokość w tym momencie na poziomie 16 900 jest na poziomie około 3000 bitcoinów w realnych zamówieniach, które tutaj są. Więc prawdopodobnie około 16,5 tysiąca, w okolicach być może 16 200, to jest głębokość zamówień na te 5,5 tysiąca bitcoinów. Więc jeżeli te bitcoiny, o których właśnie przed chwilą mówiliśmy, miałyby być sprzedane, to być może jesteśmy w stanie zejść nawet do poziomu 16 500, 16 200 za bitcoina. To jest taki scenariusz, który może zostać zrealizowany, jeżeli te bitcoiny zostaną sprzedane. Dlaczego te bitcoiny mogą zostać sprzedane? Czyli jeszcze raz wyświetlę ten wskaźnik. Ano dlatego, że cena po pierwsze już jest stosunkowo wysoko, czyli ktoś już tutaj ma niezrealizowany jakiś zysk. To jest pierwsza informacja. A druga informacja to jest jutrzejsze stopy procentowe. W związku z tym, jeżeli jutro stopy procentowe zostaną podniesione o te 0,5%, no to może ten rynek jeszcze się wahać i tutaj może być niepewność, to może też już być wliczone w te kalkulacje. Natomiast przy skrajnych sytuacjach, na przykład 0,25, duże wzrosty na Bitcoinie, ale 0,75 duże spadki na Bitcoinie. Zobaczymy, jak jutro Rezerwa Federalna o godzinie 20 będzie się wypowiadać. Koniecznie wbijcie na Telegram Maximusowy, a dostaniecie się do niego bezpośrednio ze strony Max Data App. Po rejestracji będziecie mieli możliwość odebrania linków bezpośrednio do otwartego kanału, na którym takie streamy oraz takie informacje w czasie rzeczywistym są agregowane i przekazywane. A teraz sprawdźmy, co się dzieje na rynku, jeżeli chodzi o wiadomości. I tutaj widzimy przede wszystkim, że mamy Sama Bankmana Frieda w pierwszej kolejności. Dużo informacji na jego temat się pojawia dzisiaj, ponieważ on został aresztowany w swojej willi na Bahamach przez policję na Bahamach i prawdopodobnie będzie eskortowany do Stanów Zjednoczonych, prawdopodobnie właśnie w celu ekstradycji. Jakie jeszcze newsy się pojawiają tutaj na agregatorze newsów? Jeszcze raz sobie otwórzmy tę kartę. Widzimy również Binance Coina, który bardzo możliwe, że jest duży FUD wokół giełdy Binance. BNB generalnie ma bardzo duże spadki z tego względu, że są wątpliwości odnośnie rezerwy dotyczącej giełdy Binance. Tam jest zabezpieczenie według niektórych rzędu 97%, a nie 101%, tak jak ich raporty powinny podawać. Sprawdźmy jeszcze, co się dzieje na Crypto World, czyli na świecie kryptowalut. I tutaj po prawej na górze mamy language i mamy PL, możemy kliknąć i możemy przetłumaczyć sobie automatycznie te nagłówki na język polski. I widzimy również właśnie informacje o Binance, widzimy również informacje o CZ. Binance zamroził wypłaty kryptowaluty powiązanej z własnym tokenem, który wygląda, jakby został zhakowany, mówi CEO Binance'u, czyli CZ. Tutaj chyba jest mowa, to jest 11 dni temu tweet z Yahoo Finance, ok, także to nie jest aktualne. No i teraz przechodzimy dalej do danych on-chainowych. Ważne jest też zwrócić uwagę na przykład na ten wskaźnik, który wybija skrajne poziomy w momencie, gdy pojawiają się duże momenty z akumulacji na albo Binance, albo na Coinbase. Dzisiaj rano stosunkowo duża akumulacja była na Coinbase tutaj w godzinach porannych, nocnych, o godzinie 3 w nocy. Zaraz potem pojawiła się bardzo duża akumulacja ze strony na Binance, po której nastąpiły lokalne, niewielkie, zwróćcie uwagę tutaj, spadki rzędu niecały 1%. Zaraz potem jednak ta cena została spompowana. No i tutaj też te osoby, które wcześniej tę cenę spompowały, z pewnością miały informacje już dużo, dużo wcześniej i dlatego prawdopodobnie tak obstawiły tego bitcoina. Ok. Przypominam, mamy na ten moment inflację na poziomie około 7% w Stanach Zjednoczonych realną. Stopy procentowe na ten moment tylko na poziomie 4%. Inflacja w Stanach Zjednoczonych tej wielkości ostatni raz była ponad 40 lat temu, była 40 lat temu równe w marcu 82 roku na tym poziomie. Jeżeli byśmy chcieli tę inflację zwalczyć, zatrzymać ją, powstrzymać w Stanach Zjednoczonych, stopy procentowe muszą pójść powyżej tej inflacji. W związku z tym poziom 5, a docelowo 6, 7, 8% prawdopodobnie jest w ciągu najbliższego roku nieunikniony. Oczywiście będziemy to obserwować, analizować na bieżąco w czasie rzeczywistym. Na ten moment to by było na tyle. Mam nadzieję, że te materiały są dla Was pomocne. Przypominam Wam o tym ryzyku, które kryje się tutaj za tą ceną, a mianowicie ten wzrost bitcoinów na giełdach spotowych, który cały czas tutaj zagraża cenie i może tę cenę w dowolnej chwili zdampować. Na ten moment to by było na tyle. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się i niech hossa będzie z nami. Cześć!